dwudziesty szósty dzień lipca, weekendowe wydanie codziennika polonijnego, a w nim papież odwiedza najbiedniejsze dzielnice Rio de Janeiro. Dramatyczna sytuacja finansów Polski. Rząd obniża próg ostrożnościowy i dalej zadłuża społeczeństwo. Premier Ontario Kathleen Wynne w tarapatach. Współpracował z Rosjanami, ma trafić do Waszyngtonu. Varginha to mała dzielnica, zapomniana fawela leżąca w tak zwanej strefie Gazy, ubogiej i pełnej przemocy północnej części Rio de Janeiro. Wizyta papieża w tej ubogiej dzielnicy to zwrócenie oczu świata oraz rządzących na problem ubóstwa i biedy. Franciszek poprzez swoje gesty wskazuje, że każdy człowiek jest ważny i powinniśmy wyciągać do niego pomocną dłoń.
Miarą wielkości społeczeństwa jest sposób, w jaki traktuje ono najbardziej potrzebujących, tych, którzy nie mają nic poza swoją biedą.
Wcześniej Ojciec Święty Franciszek stał się symbolicznym gospodarzem Rio de Janeiro. W tamtejszym pałacu miejskim papież otrzymał klucze do miasta, w którym odbywają się Światowe Dni Młodzieży. Wręczenia kluczy dokonał na pałacowym balkonie niepełnosprawny chłopiec. Następnie Ojciec Święty pobłogosławił flagi olimpijskie. Igrzyska odbędą się w Brazylii w dwa tysiące szesnastym roku. Wczoraj wieczorem papież był powitany na plaży Copacabana przez młodzież uczestniczącą w Światowych Dniach Młodzieży. Lejący się strugami deszcz nie przeszkadzał nikomu. Próg ostrożnościowy zawieszony. Minister Rostowski będzie dalej zadłużał Polskę. Polski Sejm przyjął dziś uchwałę o zawieszeniu pierwszego progu ostrożnościowego. Oznacza to, że budżet może być znowelizowany, a maksymalny dopuszczalny deficyt zostanie powiększony. Ustawa przewiduje zawieszenie do końca roku sankcji nakładanych na finanse publiczne po przekroczeniu tak zwanego pierwszego progu ostrożnościowego, gdy relacja długu publicznego do P K B przekracza pięćdziesiąt procent.
Dług publiczny będzie mógł dalej szybko narastać i kolejne lata przyniosą podwyżki podatków, które trzeba będzie płacić na to, żeby ten coraz większy dług publiczny spłacić.
Powraca sprawa oskarżeń o nadużycia finansowe urzędującej premier Ontario Kathleen Wynne. Chodzi o skandal związany z niezwykle kosztownym odwołaniem przez rząd liberałów budowy dwóch elektrowni gazowych w Mississaudze i Oakville, co kosztowało podatników setki miliony dolarów. W tym czasie Kathleen Wynne była zastępczynią Daltona McGuinty. Pani premier zaprzeczała pod przysięgą, jakoby wiedziała o tych planach. Teraz może się okazać, że nie całkiem tak było. W ostatnich dniach udało się odtworzyć część korespondencji e-mailowej, która została wykasowana przez urzędników. W Ministerstwie Usług Rządowych poinformowano, że odtworzono trzy tysiące dwieście zarchiwizowanych taśm, na których znajdowały się kopie e-maili przesyłanych pomiędzy trzynastoma politykami Partii Liberalnej. Wśród nich aż tysiąc dwieście trzydzieści trzy zawiera e-maile od premier Kathleen Wynne. Jeśli okaże się, że premier kłamała, może to kompletnie przetasować sytuację na scenie politycznej Kanady.
Szef służby kontrwywiadu wojskowego Janusz Nosek we wrześniu bieżącego roku ma otrzymać nominację na atasze wojskowego w Waszyngtonie. W związku z tym poseł Tomasz Kaczmarek domaga się od A B W przeprowadzenia kontrolnego postępowania sprawdzającego wobec szefa służby kontrwywiadu wojskowego. Zdaniem Tomasza Kaczmarka zachodzi podejrzenie, że Nosek przekazał przedstawicielom rosyjskich służb specjalnych danych osobowych oficerów służby kontrwywiadu wojskowego poprzez wysyłanie ich do Afganistanu rosyjskimi samolotami z rosyjskimi załogami. Jak czytamy w zawiadomieniu, podczas transportu oficerów miało dochodzić do nieuzasadnionego międzylądowania w Azerbejdżanie. Wtedy to, jak wskazuje Kaczmarek, cały sprzęt S K W był pod opieką Rosjan. Kolejne wątpliwości podważające wiarygodność osoby desygnowanej na atasze wojskowego w Waszyngtonie budzi przekazanie przez Janusza Noska w dwa tysiące jedenastym roku doprowadzonego przez prokuraturę okręgową w Warszawie śledztwa trzech twardych dysków, na których nagrana była kartoteka operacyjna obu zarządów wojskowych służb informacyjnych oraz służb kontrwywiadu wojskowego. Zgodnie z ustawą o wywiadzie i kontrwywiadzie wojskowym ujawnienie takich danych jest bezwzględnie zabronione. Uwaga, to ostrzeżenie dotyczy wszystkich rodziców. Jest środek lata, nie zostawiajmy samych dzieci w samochodach. Akcja Śmierć dziecka w aucie to szokująca, poruszająca kampania w Stanach Zjednoczonych, ale dotyczy rodziców na całym świecie. Ostatni taki przypadek w Kanadzie miał miejsce w Edmonton na początku lipca. Trzyletnia dziewczynka pozostawiona w samochodzie z powodu wysokiej temperatury zmarła. Tylko w Stanach od początku tego roku taki sam los spotkał piętnaścioro dzieci. Wszystkie były zamknięte w samochodach. W tym czasie ich rodzice poszli robić zakupy w sklepie. Wystarczy kwadrans, by roczny maluch nie wytrzymał temperatury. Na naszej stronie internetowej w w w kropka poloniatube kropka com pokazujemy całość wstrząsającego filmu przestrzegającego przed zostawianiem dzieci choćby na piętnaście minut w samochodach podczas upałów. A skoro mowa o upałach, to trochę lato odpuściło. Pogoda nietypowa jak na Kanadę w końcówce lipca, chłodne poranki i wieczory. Dzisiaj dwadzieścia cztery stopnie, lekkie tylko zachmurzenia, w sobotę temperatura dwadzieścia pięć stopni i czterdziestoprocentowa możliwość deszczu, a w niedzielę tylko dwadzieścia trzy stopnie i bezchmurne niebo. Mamy zaproszenie dla Państwa na najbliższą niedzielę na festyn w Brampton. Po mszy świętej prymicyjnej o godzinie dwunastej trzydzieści w kościele świętego Eugeniusza de Mazenod o godzinie czternastej rozpocznie się festyn z zespołem Standard. Będzie też loteria, wyśmienita kuchnia, wiele atrakcji. A po festynie można od razu pojechać do Mississaugi, do kościoła świętego Maksymiliana Kolbe, gdzie również w najbliższą niedzielę dwudziestego ósmego lipca o godzinie szesnastej odbędzie się uroczystość poświęcenia samochodów w dniu świętego Krzysztofa, patrona kierowców i podróżujących. Poświęcenie odbędzie się na parkingu kościelnym.